Niestety, niestety musicie obejrzeć kolejny odcinek, bo mi przypadkowo bo wyłączyło. Ale i tak jesteśmy i pokazujemy dalej, co wy, co jest. O, a propos, bo na święta zbudowałam tutaj choinkę i tutaj tak się rozrosła. Ale już mogę ją chyba, bo już, już i tak, no, no drzewo to ja zostawię, ale mogę już to wszystko zebrać. Dobra. Biorę to. Ups. Dobra. Dobra. Pyk. O, słońce zachodzi. To. Dobra, zbierzemy. Choinkę to ja... O, w ogóle tutaj wcześniej była lawa, a teraz jest, jest woda. I tutaj też mamy... Mamy torcze.
Mój odcinek.
Ciszej. Chcesz, chcesz Adriana, będę musiał wrzucić dwie... A, dzień dobry. Przepraszam. Sam tutaj, tutaj właśnie zbieramy choinkę. Kurczę no. Przepraszam. Tam. Uwaga. Dobra, na pewno to była fajna choinka. Może lepiej, pójdę lepiej spać. Pójdę spać, szybko.
Mogę ja?
Pójdę spać, zanim, zanim nie respią mi się potwory. Tu się jest, tu, tu jest tylko, tu, tu, a w ogóle jeśli oglądaliście, to mam, to jeśli był, było to już mówione w następnym, coś, pier, moim pierwszym odcinku, to tutaj właśnie był, to tutaj właśnie jest enchanting i, i kowadło, jeśli, jeśli, jeśli to był, jeśli tego nie było w tam, moim pierwszym odcinku. Dobra, idziemy. A propos, jeszcze tutaj postawiłem taki sobie dywanik i tutaj w ogóle też, też zagroda na krów się powiększyła. Chwila, co? Dlaczego tak mało krówek jest? Roznoszę je, je później. I, a w ogóle, ja, jeśli, jeśli wam się podoba, no to naprawdę, to stawcie łapkę w górę. A, i, po, i pokażę też, i, i jak będę, jak umiem się, jak trochę lepiej po, nauczę się, się robić filmiki, to wtedy może zrobię nawet live i na, i na drugim live pokażę jak moją twarz.
Chce, będziecie chcieli tego? Zobaczymy. W ogóle też lubię oglądać Fire, Fire'owej Darknessa i mnóstwo youtuberów też. też. Jeśli chcecie, żebym w następnym odcinku wymienił jakich, jakich youtuberów lubię, to, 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 to musicie to napisać w komentarzu. Suba, Łukasz, a właściwie je, w następnym odcinku będzie, będę nagrywał Robloxa, ta, gdzie będę nazywał się Siren Head. Tak po prostu wymyśliłem i będę na, i napiszcie Siren Head, opis wszystkich youtuberów, które oglądasz. I, i też poka- i też i też mo- mogę też pokazać wam, jak grają ro, ro, Minecrafta bez, bez kreatywa. I też coś budowali. I, i te, teraz bardzo zaraz, od, zaraz, zaraz odbudujemy naszą choinkę, nasze drzewko, bo to jest już drzewko. Mam jakieś sadzonki? Chyba nie. Dobra. Dobra, mam, mam drzewko, mam nasionko i teraz tylko idziemy i ups, dzień dobry.
O, jak się nikt nie jadło jogurtu.
Dobra, idziemy i tutaj na pewno
Czuję się, jakby nikt nie jadł jogurtu.
to się laguje.
Mm. Ja wolę jeść jogurt.
No, to powinien mu wystarczyć.
Zaczynaj.
A kto? To ty robisz? No, ty coś pracujesz. Ogoliłam już całkiem drzewko. Dobra, idziemy i... I musimy jednak... Bo chciałem ściąć drzewo i coś, jakieś liście pośpierać, ale, ale jednak zebrałam tylko liście i nie potrzebowałem. W ogóle i, i, możecie napisać, żebym bym dużo mówił, bym czy mało mówił, bo one są skupione na grze. O! Tego nie zauważyłem.
Co tam jest?
Dobra, chodź.
Zobaczę! Tylko zobacz!
Dobra. O, dzień dobry, lampko.
To nie jest tylko opisane.
W ogóle jaki mod macie, to ja, to ja, to możecie też napisać w komentarzu.
Wygląda
Tu. Dobra.
Skończyłam się.
Dobra. Nie, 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 poczekaj już i tak. Dobra. Dobra, niestety już powoli się zbliżam do końca dzisiejszego odcinka, ale jeśli chcecie następny odcinek, to stawcie, to stawcie wcie, wcie suba, łapkę w górę i subskrypcję. Ups. Dobra. Dobra. I napiszcie hashtag, hashtag kurczak, to ten na pewno to zrobię. Dobra. I my się teraz ostatnikiem żegnamy. My, my tutaj. Do widzenia, pa!